Ja akurat składam case'a dzisiaj, wczoraj przyszły łożyska. Wczoraj do 24 pojeździłem sobie fendtem z pługiem. Złożę tego case'a. Jadę dalej orać. Zmienię Dawida, ale wam coś pokażę. Bo przy okazji powymieniałem paski. I tutaj, kurde, nie widać. Patrzcie, jak tam jest szczelina wąska. I ten dziadowski pasek, który idzie od sprężarki do klimy, alternatora i pompy wody. Nie szło go tutaj przełożyć. Co się namordowałem? To masakra. Z tym to już poszło elegancko. No i co? Wcześniej nabiłem sobie łożyska już na mocowanie od tego wisko. Już idę wam pokazać jedno łożysko. To wcale się nie kręciło. To jest to bodajże. O. Nie wiem, jak to działało. Drugie się kręci, ale wyło. I dwie rolki i dwa łożyska od rolki. Tu mam już nabite, złożone. Wisko wkładam, skręcam. No i co? No i będzie ogień. Co tu jeszcze takiego ciekawego? Nic nie ma. Zastanawia mnie tylko ten wałek przegub. Nie wiem fachowo jak się nazywa, bo nie jestem mechanikiem. Ale jakby taki delikatny luz miał, chyba że on tak ma mieć. Dobra. To by było na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Może połączę filmik, jak go odpalę.